Dzisiaj zrobimy pyszne ciacho 3 bit. Na pewno je znacie. Tym razem w truskawkowej wersji. Po prostu rewelacyjne. Mięciutkie, delikatne, idealne na ciepły i zimny dzień. Po prostu na każdą okazję. Koniecznie spróbujcie, zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od ugotowania budyniu. Mam przygotowane pół litra mleka. Troszkę sobie zostawię, żeby rozpuścić nim proszek. Do mleka dodaję 4 łyżki cukru i zagotowuję. Wreszcie mleka rozpuszczam, tak jak już mówiłam, budyniowy proszek. Są to dwa budynie waniliowe, każdy po 60 gramów, już z cukrem. Mieszam, aż się rozpuści i jak zagotuje mi się mleko, ugotuję budyń. Mieszamy, aż całkowicie zgęstnieje i zaczną się robić bąbelki. Cały czas podgrzewając. Gotowy budyń wyłączamy i nakrywamy folią spożywczą, tak żeby dotykała budyniu, żeby nie zrobiła nam się na nim skorupa. I studzimy całkowicie. Budyń stygnie, to przygotujemy sobie truskawki. Mam tutaj pół kilograma truskawek, które muszę zmiksować na gładko. Przelewamy nasz mus do rondelka. Dodajemy około 1 łyżkę cukru. Stawiamy na gaz i podgrzewamy, aż się zagotuje. Jak się zagotuje, to wyłączamy gaz i zdejmujemy. Wsypujemy do musu jedną galaretkę truskawkową. Mieszamy, aż się rozpuści i odstawiamy do wystygnięcia. Musimy poczekać, aż ona zacznie delikatnie tężeć.
Budyń już całkowicie wystygł, nie może być nawet lekko ciepły, bo inaczej masło nam się zważy. Mogę robić masę budyniową dalej. Przerzucam sobie miękkie masło do misy robota. Masło najlepiej, żeby było już takie w temperaturze pokojowej. Miksuję. Tego masła mam 200 gramów. Do utartego masła będę dodawać po łyżce wystudzony budyń. Dalej miksując. Blaszkę o wymiarach 30 na 25 cm wyłożyłam sobie całą papierem do pieczenia. Wykładam najpierw pierwszą warstwę herbatników na spód. Na herbatniki wykładam masę budyniową i delikatnie rozprowadzam ją po całej powierzchni. Na wierzch układam kolejną warstwę herbatników. Na herbatniki wykładam lekko tężejącą już masę truskawkową. Nie może być za rzadka, żeby nie wsiąkła nam cała w herbatniki. Musi zacząć już pomału gęstnieć. Wyrównujemy ją na całej powierzchni. Na wierzch ostatnia już warstwa herbatników. Ciasto wstawiam dosłownie na 10-15 minut do lodówki, żeby stężało. Teraz śmietanowa masa. Mam pół litra śmietanki kremówki 36%. Dodaję do niej mascarpone 250 gramów. Ważne, żeby wszystko było mocno schłodzone. Dodaję również 2 łyżki cukru pudru.
I ucieram najpierw na wolnych obrotach, żeby mi się połączyło. I za chwilę zwiększam na największe obroty i ucieram, aż zgęstnieje. Gotową masę wykładam na herbatniki. Rozprowadzamy masę delikatnie po całej powierzchni. Na wierzch zamiast polewy czekoladowej użyję masy krówkowej, czekoladowo-orzechowej, bo taką akurat mam w domu. Zmiksuję ją tylko lekko robotem, żeby była bardziej płynna i łatwiej mi się rozsmarowywała po wierzchu. Wyłożę ją kleksami na całej powierzchni i za chwilę rozciągnę ją, żeby wyglądała jak polewa. Ciasto wstawiamy do lodówki, żeby schłodziło się i fajnie zmiękły herbatniki. Najlepiej kroić jest je na drugi dzień. Ciasto postało już w lodówce całą noc, możemy je kroić. Dzięki temu, że było w papierze do pieczenia, mogłam sobie całe wyjąć z blaszki. Bez problemu wtedy możemy je pokroić. Wierzch delikatnie możemy ozdobić, udekorować kawałkiem truskaweczki i listkiem mięty. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to udostępniajcie go dalej, dajcie łapkę w górę i zaglądajcie jeszcze na inne moje przepisy na ciasta, desery i nie tylko. Znajdziecie je na moich playlistach. Do zobaczenia!